Więc gdybyście chcieli zamieszkać ze sobą, wychowywać nawzajem mhm. swoje dzieci, mi to w ogóle nie przeszkadza.
A ślubu nie moglibyśmy wziąć?
No nie, bo ślub to jest związek kobiety i mężczyzny.
A jeżeli ja na przykład uważam, że ślub to jest związek mężczyzny i mężczyzny?
A możesz uważać sobie, co chcesz, ja ci mówię, jaka jest definicja małżeństwa.
Ale to ty też możesz sobie uważać, jak chcesz.
Ale moja jest wpisana do konstytucji, a twoja nie.
Tusk będzie cały czas tylko mówił, że Morawiecki był jego doradcą i wtedy gadał inaczej. Morawiecki będzie mówił, że Tusk realizuje interesy Niemiec, a Bosak jako jedyny będzie tam pokazywał interes Polski. Nie interes Niemiec, nie interes Ukrainy, tylko będzie dbał o interes Polski.
Minister
A i tak za wami stoi Korwin-Mikke i lekka pedofilia. Nie zmienicie tego, czy będzie Bosak, czy będzie Mentzen.
A za wami stoi Biedroń bijący matkę.
I tak za wami będzie Korwin.
A przecież
Dziękuję wam bardzo za to, że wynajęliście samych siebie do zrobienia nam reklamy. W ramach wdzięczności przesyłam wam kilka prezentów. Tu jest plakat, żebyście wiedzieli, co o was myślę, żebyście powiesili sobie w siedzibie i pamiętali, jak jest. Tu macie książkę, żebyście trochę zmądrzeli. Warto czytać, wiedza rozwija. Tu macie jeszcze koszulkę zrobioną przez małe, pracowite rączki. Mam nadzieję, że będzie pasować. I kubek na wasze sojowe latte.
Wychodzi taki i tam się drze, a pis, pisowcy wtedy uga buga, uga buga. Reszta się śmieje, więc w Sejmie wtedy naprawdę jest dosłownie jak w cyrku.
Słucham? Nie powiedziałem, że jest. Niech pani lepiej słucha. Profesor Andrzej Rzońca zauważył. Pani poseł Skowrońska, ja mam prośbę, czy chociaż raz, chociaż raz, jak ja mówię, mogłaby się pani nie drzeć, bo za każdym razem, kiedy tu występuję, pani się drze. Moje małe dzieci są w stanie w ciszy wytrzymać dłużej niż pani. Chociaż raz proszę o niedarcie się, dobrze?
Jestem bogatym człowiekiem i uważam, że nie należy płacić podatków na darmozjadów. Tak czy nie?
Ale pan pytanie <laughs> zadał. Na takie pytanie nie odpowiem w sposób tak lub nie.
Ale na każde pytanie można odpowiedzieć tak lub nie.
A przestał pan napastować koty w piwnicy?
No, ciekawe.